Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze. Ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek konsultanta. Tak patrzyłem, czy na kompie <laughs> nic nie jest odpalone. A, ale w sumie i tak tam szyba odbija. Ogólnie krótka piłka. To miało wyglądać tak, tak, no, krótka piłka. Że zanim wyjdę, bo jeszcze do Bonarki jadę, zanim wyjdę z mieszkania, to nagram konsultanta, a później tak, nie, zrobię to teraz, bo później, później będzie mi ciężko, bardzo ciężko. Byłem w pracy. Dzisiaj byłem w pracy, było spo- spoko. Jak, jak na to, że jestem chory, to spoko. No, okazało się, że wiele osób było chorych, także e, u mnie jest końcówka choroby. U innych początek. Zobaczymy, czy u mnie to się przeciągnie, bo ja mm, zdaję sobie sprawę, że ja choruję dwa razy pod rząd. Jest wysoka, jest wysoka, wysokie prawdopodobieństwo, że znowu zachoruję. I moja teoria jest taka, że faktycznie, jeżeli coś ma trwać siedem dni, na przykład ta choroba, przeziębienie, katar, to będzie... O, widać, że, że, że trzymam telefon. To faktycznie będzie trwało siedem dni. Ja próbowałem się mnóstwo, dużo sposobów, dużo sposobów faktycznie e, starałem się realizować. Jeden z nich to był alkohol, upijałem się, to nic nie dało, wygrzewało mnie na chwilę później, masakra, e, tylko kac mi został. E, druga opcja to była, czekaj, co to było? A, czosnek. Słuchajcie, ja jadłem czosnek jak porypany. Ja... To było aż niedobre, aż mnie bolało, że ja jem ten czosnek, ale nie no, czosnek to wiesz, antybiotyk, on mnie wygrzeje i będę zdrowy. Nie, on też nie daje. On, on tak samo nic mi nie pomógł. Co tam jeszcze? Yy, no nie, jeszcze kilka jest takich sposobów i też je patrzyłem. Leki tak samo, le, leki to akurat jak brałem leki, to najgorzej się czułem, bo wtedy miałem taki straszny kaszel yy, i non stop, właśnie jak miałem, jak brałem leki, to większy nawet katar miałem, a tak to krople do nosa to też lek, ale same krople do nosa spokojnie wystarczą. Nie, w ogóle leki nic mi nie pomogły, także przeziębienie jak u mnie, jak jest przeziębienie, to będzie siedem dni, a nawet i czternaście, bo ja mm, pod rząd dwa razy zawsze to robię. Właśnie to jest najgorsze, że e, już jest końcówka, to zaraz zacznę nowym. E, Wiecie co jest? Znaczy są plusy i minusy odnośnie tego wolnego. Ja wczoraj coś gadałem odnośnie e, wolnego. Wczoraj czy przedwczoraj mieszam z tym, ale chyba od, e, w poniedziałek będę musiał wziąć sobie wolne. Kurczę, bo mam kilka rzeczy do, do, do ogarnięcia. Nie wiem. Nie wiem, czy mi się to uda, czy nie. Dobra, dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się jutro, jak zwykle o tej samej porze, o osiemnastej. Był z wami Aduś. Trzymajcie się i cześć. Siema.